O, dobrze, że jesteś. Głodny jestem.
Wyobraź sobie, że ja też. Zaraz będzie obiad.
No to super! Kochanie! Kochanie!
Słucham, o co chodzi?
Możesz mi podać pilota? Jest na stole.
A sam nie mógłbyś wstać i sobie wziąć?
Tak mi się tu dobrze siedzi, wiesz, tak się dobrze ułożyłem, że nie chciałbym tego zmieniać.
To bardzo przekonujący argument. Proszę.
Kochanie! Kochanie!
Słucham, co tym razem?
Przynieś mi coś do picia. Tak mi się po tym popcornie chce pić, że pojęcia nie masz.
Wyobraź sobie, że jestem zajęta.
No weź, no co to dla ciebie? No i tak stoisz.
Proszę bardzo. Robi się interesująco, kle, kle. No.
Kochanie! Kochanie!
Co znowu?
Wiesz co? Podaj mi telefon. Ten telewizor już mnie znudzi. A w ogóle, kiedy będzie ten obiad? Popcorn mi się kończy, a ja jestem głodny.
Jakbyś mnie nie wołał co chwilę, to pewnie byłoby szybciej.
Daj spokój. Przecież obiad szybko się robi. Jak ja zamawiam pierogi w tym naszym barze osiedlowym, to kucharki mi je zaraz podają. Powinnaś tam czasem pójść ze mną. Podpatrzyłabyś, jak należy pracować.
No nie, tego już za wiele. Jutro obiad robisz ty.
Kochanie, ale nie wygłupiaj się. Ja jestem zmęczony.
Tak? A czym ty jesteś taki zmęczony? Siedzisz przed telewizorem.
No jak to czym? Przecież ja byłem w pracy, zarabiałem na rodzinę. To teraz należy mi się odpoczynek.
No wyobraź sobie, że ja też pracuję. A potem, zamiast siedzieć przed telewizorem, robię zakupy, gotuję obiad, no i jeszcze tobie usługuję.
No nie przesadzaj.
Słuchaj, mam pomysł. Jutro ty robisz obiad, a ja popilnuję twojego miejsca przed telewizorem.
Tak stawiasz sprawę? Dobra, zrobię taki obiad, że się zdziwisz. Swojaki mi pomogą i udowodnię ci, że marudzisz.
No oby, bo ja jutro będę bardzo głodna. A teraz idź myj ręce, bo zaraz będzie zupa gotowa.
Zobaczycie, zrobimy taki obiad, że mama się zdziwi.
No ja nie wiem, kle, kle.
Ja jestem świetnym kucharzem. Widziałem w telewizji, jak się gotuje. Będzie pysznie.
No zobaczymy. Mamo, mamo, a ty dzisiaj nie gotujesz obiadu? Nie, dzisiaj obiad robi tatuś. Co? Tato? A on w ogóle umie gotować? No wiesz, wczoraj zarzekał się, że umie i że to bardzo proste. Niech się dzisiaj wykaże. Wiesz co? Marnie to widzę. A co będzie, jak tato sobie nie poradzi? Nic się nie martw, mam plan B. Na pewno głodni nie będziemy, ale na razie damy tacie szansę, żeby się wykazał. Uff, a już myślałam, że dzisiaj nic z jedzenia. Ciekawa jestem, co on wymyśli. No ja też. O, jesteś już. Kiedy będzie obiad? Jestem głodna.
Już niedługo.
Spiesz się, spiesz, bo wszyscy jesteśmy głodni.
Zaraz będzie obiad.
A ty masz tylko taką malutką siateczkę?
No ile ty byś chciała? Ja preferuję kuchnię nowoczesną, mało składników i szybkie dania.
Okej, tylko żeby nie było za mało tych składników, bo my głodni jesteśmy. No właśnie, kle, kle.
Spoko, spoko. Na początek mam ciasteczka. Przecież na głodnego nie będę gotował obiadu.
Kochanie, kochanie.
A ona co znowu chce? Przecież obiad robię. Słucham, o co chodzi?
Wiesz co, na stole leży mój telefon. Podałbyś mi?
A nie możesz sama wstać i sobie wziąć?
Wiesz, tak dobrze się ułożyłam. Poza tym zmęczona jestem.
Tak? A niby czym? Leżeniem?
Przecież byłam dzisiaj w pracy. Należy mi się odpoczynek. Hehe, mama naśladuje tatę. Dobrze jej idzie. Hehehe.
Proszę, oto twój telefon. Jak chcesz obiad, nie wołaj mnie więcej.
Ma się rozumieć.
Dobra, trzeba wypakować jedzenie. Ja oczywiście taki głupi nie jestem, żeby tutaj stać godzinami i gotować. Mam pyszne zupki chińskie, burgera z paczki i kilka słodkości, które później jakoś tam połączę. Wiecie, słodycze wszystkim smakują, także na pewno będą pod wrażeniem. Zdrowych rzeczy nie kupowałem, no bo kto takie lubi? Poza tym to wszystko kosztowało malutko, więc zostało mi jeszcze na ciasteczka, które zaraz zjem przed obiadem. Wszyscy na pewno docenią moją szybką i nowoczesną kuchnię. Mama na pewno będzie musiała przyznać mi rację. Jestem zwycięzcą. Obiadek gotowy. Zapraszam do stołu.
Wow, jak szybko! Jak dla mnie podejrzanie za szybko. Chodźcie, zobaczymy, bo głodna już jestem. Chcemy jeść, chcemy jeść, chcemy jeść, chcemy jeść.
Proszę.
Uuu, a co to za niespodzianka?
Dadam!
Zupka chińska? Na obiad?
A niby dlaczego nie? Nazywa się zupka, tak?
Ja dziękuję. Mogę komuś odstąpić moją porcję.
Fuj. Nie chcę tego!
Głodny jestem, to spróbuję. Przecież nie może być aż tak źle. Poza tym, może wy się nie znacie na chińskim jedzeniu, dlatego wam nie smakuje. Tak, Raczku, ależ proszę bardzo. Chętnie się z tobą podzielę. Fuj, co to za ohyda? Tato, skąd ty to wytrzasnąłeś? Kle, kle, nie dość, że ohydne, to jeszcze śmierdzi zdechłymi skarpetami.
To nie są skarpety, to jest smak serowy. Zupka jest ze sklepu, jest pierwsza klasa. Nie smakuje wam? To dajcie, sam zjem. Proszę.
No dobra, ale co jest na drugie danie? Bo my już naprawdę jesteśmy głodni.
Spokojnie, spokojnie. Trzeba było zupę zjeść, a nie teraz marudzić. A na drugie danie burgerki.
Burgery? Super! Na pewno będą pyszne. Ale powiedz, jak ci się udało tak szybko je zrobić?
To moja słodka tajemnica.
No to ja już chyba widzę, co to za sekret. Zobaczcie, co znalazłem w kuchni, kle, kle. To opakowanie po burgerach z paczki. Oj, widzę, tatusiu, że za bardzo się nie przyłożyłeś do zrobienia obiadu. Zamiast sam obiad ugotować, to kupujesz gotowce i to do tego niskiej jakości.
Jecie? Czy mam zjeść sam?
To może zjedz sobie to sam, jak ci tak bardzo smakują te burgery, prawda?
Proszę, wszystko zjedzone. Jakbyście byli naprawdę głodni, to byście wszystko zjedli, a nie wybrzydzali.
Kle, kle! My nie chcemy, żeby nas potem brzuchy bolały po tej twojej kuchni. Kle, kle.
No nie. Teraz to już, Bolku, przesadziłeś. Deseru nie dostanie.
Patrząc po tym, co było, nie spodziewam się niczego szałowego, więc jakoś przeżyję.
Tak? To jeszcze zobaczymy. Proszę. I co, Boleczku, zjadłbyś?
Taki deser to z miłą chęcią, kle, kle. No wiesz, nie gniewaj się, tak tylko żartowałem.
No ja myślę, że ty żartowałeś. Taki deser to na pewno każdy zje.
Nie no, lody z bitą śmietaną to dobre rzeczy. Tylko czy na pewno o tej porze roku?
Ja wiem, że ty chcesz zdyskredytować mój wspaniały obiad, żeby mi nie przyznać racji. Ale tutaj raczej nie wygrasz. Jestem wspaniałym kucharzem. Przyznaj to.
Gotujesz wspaniale, jak ekonomicznie. Tylko nie wiem, czy nasze brzuchy wytrzymają tą twoją dietę.
Dziewczynki, smakuje wam?
Pyszne!
No widzisz? Wygrałem.
Jeszcze zobaczymy.
Few moments later.
Oj, chyba zaczyna mnie boleć brzuch. Ała!
Mówiłam ci, żebyś tego nie jadł, ale ty wiedziałeś lepiej.
Ojej, jak boli! Już nie będę jadł tyle przetworzonej żywności i słodyczy, tylko żeby przestało boleć. Ojej!
Cóż, teraz będziesz musiał pocierpieć. W kuchni masz kropelki na żołądek, a w szafce herbatę miętową. My tymczasem idziemy na pizzę, bo nadal jesteśmy bez obiadu.
Ojej! Na pizzę? Ja uwielbiam pizzę!
Ty musisz się wyleczyć, więc zostajesz w domu. I niech to będzie dla ciebie nauczka, żeby raczej wybierać zdrowe produkty. A wy, widzowie, pamiętajcie, żeby nie jeść dużo słodyczy i przetworzonej żywności. Takie niezdrowe jedzenie może później spowodować ból brzucha, tak jak u taty. My się dzisiaj z wami żegnamy. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach dla kanału i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!